Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dziś będzie temat lekko kontrowersyjny, ponieważ chcę Wam opowiedzieć o operacji nosa. Swoją miałam dwa lata temu w maju i nie ukrywam, że przed podjęciem tej decyzji oglądałam bardzo dużo filmów, byłam na wielu forach, żeby jak najbardziej zaznajomić się z tym tematem, więc postanowiłam nagrać ze swojej perspektywy, jak to wyglądało, przeprowadzić Was przez proces przed, w trakcie i po. Ostrzegam, będą mocne zdjęcia. Nie miałam nigdy większego kompleksu. Mój nos z przodu był zawsze taki po prostu okej. Natomiast przeszkadzał mi bok od pewnego czasu. Miałam wrażenie, że jest zbyt długi. Mówimy o profilu. I taki nieproporcjonalny do mojej twarzy. Tak więc jak powiedziałam o tym moim znajomym, to nie ukrywam, że byli w szoku, że podjęłam taką decyzję i że w ogóle mam taki zamiar i takie plany, ponieważ nikt się nie spodziewał, nigdy nikt nie zwracał uwagi. Ale wiecie, jak to jest. Inni nie widzą, ale my w sobie widzimy najwięcej, więc szanowałam ich zdanie, aczkolwiek wiedziałam, że i tak zrobię pewnie po swojemu. Kiedy już poszło i powiedziałam, robię to, yy, przyszedł następny yy, dylemat, a mianowicie wybór lekarza. Myślę, że ta decyzja jest taką decyzją właśnie najistotniejszą yy, w tym temacie. Tutaj nie ma co oszczędzać, nie ma co mm, iść na skróty. Faktycznie trzeba zapoznać się z estetyką każdego danego lekarza i dopasować ją do swoich oczekiwań. Skupiłam się na takiej przeze mnie topce wybranej lekarzy, a mianowicie polskich lekarzy. Doktor Zachara, doktor Wysocki i doktor Skupin. Z dwoma z tych lekarzy nawet już byłam w kontakcie. Do jednego były jakieś chore terminy, około dwóch lat w ogóle na, na konsultację, do drugiego też, ale udało mi się wskoczyć na miejsce dziewczyny, która, która musiała ten, tą konsultację odwołać z przyczyn choroby. I wskoczyłam wtedy ja bardzo szybko i pojechałam do lekarza. Miałam termin ustalony na za rok, półtora, półtora roku, jakoś tak. Mm, więc przy moim takim słomianym zapale i przy mojej niecierpliwości nie ukrywam, że to nie była za fajna informacja. No ale jak to jest dobry specjalista, mówię, będę czekać. No, ale czekając na operację zaczęłam się zagłębiać, poszukiwać jeszcze więcej informacji, tematów. Dodałam się na różne fora na Facebooku dodatkowe i spotkałam się w międzyczasie z koleżanką, której dwie koleżanki robiły właśnie operację, ale w Turcji. Natomiast jak ona mi o tym powiedziała, mówię, absolutnie żadna Turcja, za daleko domu, nie będę ryzykować, nie, nie, to w ogóle nie jest dla mnie, więc z góry przekreśliłam w ogóle tą opcję. Od samego początku brałam tylko i wyłącznie do wyboru polskich lekarzy. Ona mówi, ale co ci szkodzi, zobacz sobie zdjęcia, możesz do nich napisać. Faktycznie zobaczyłam zdjęcia, byłam w szoku, po prostu to, jak pięknie zrobili nosy, no to tak jak one by się z nimi po prostu urodziły. No i zaczęłam tutaj troszeczkę rozważać ten wybór.
Pomimo tego, że tam cały czas jakby ten termin operacji miałam i, i wiedziałam, że, że tam za rok, półtorej ma, ma się ona odbyć u doktora Zahary. Ale też miałam takie z różnych źródeł informacje, że tutaj nasi polscy lekarze robią przepiękne nosy bokiem, ale już te przody nie do końca wyglądają tak idealnie. A wiecie, ja mając ładny przód, nie chciałam sobie poprawić czegoś kosztem zepsucia czegoś innego. Byłoby to totalną głupotą, mm, więc yy, brałam jeszcze pod uwagę, że nasi lekarze tutaj y, latają do właśnie Turcji na różnego rodzaju y, szkolenia, konferencje i wiedziałam, że po prostu Turcja przoduje w medycynie, y, w, w, w chirurgii plastycznej. I trochę zaczęłam sobie po prostu y, jeszcze bardziej poszerzać tą wiedzę. I faktycznie zaczęłam korespondować się z dwoma takimi lekarzami, myślę też w topce lekarzy właśnie w Turcji. Jeszcze tam była w międzyczasie Albania, ale, ale pracę tego lekarza takiego myślę, że będziecie wiedziały, wiedzieli, o kim mowa. Troszeczkę odbiegały od mojej właśnie estetyki, ponieważ te nosy były za idealne, a ja właśnie nie chciałam idealnego nosa, nie chciałam mieć po prostu nosa, który do mnie nie pasuje. Wiadomo, każdy z nas ma jakieś asymetrie i tak dalej i właśnie chciałam, żeby to po prostu było spójne, spójne z moimi oczekiwaniami. Tak więc wykluczyłam te, te inne pozostałe kraje, no skupiłam się na tej Turcji i właśnie pisałam z dwoma lekarzami. I jeden z nich mówi, słuchaj, wyślij zdjęcia profilem, stań na białej ścianie i, i mi to prześlij. Ja ci zrobię wizualizację. Ja w ogóle nie wiedziałam, że jest coś takiego jak wizualizacja yy, zrobiona przez lekarza. Nie wiedziałam, że w ogóle jest taka <laughs> technika i tak można. Więc totalnie się zdziwiłam. Mówię, okej, super, wysłał mi te zdjęcia i ja wtedy mówię, oh my god, to jest właśnie to. To jest dokładnie to, czego szukam, czego chciałam i ja już się tylko utwierdziłam w tej decyzji, że ja w ogóle tę operację chcę. Więc naprawdę polecam wam to z tego miejsca, aby jak tylko macie takie możliwości, predyspozycje, to sobie sami wykonajcie, bo wiem, że też tak dziewczyny robią. A jeżeli nie, to poproście lekarza, żeby wam stworzył, no bo to po prostu było tylko przypieczętowanie podjęcia mojej decyzji. I mając tą wizualizację, wysłałam ją lekarzowi, u którego miałam mieć operację docelowo tutaj w Polsce. No i lekarz, widząc ją, bardzo sceptycznie do niej podszedł. Powiedział, że to jest bardzo poważna operacja, że to nie jest plastelina, że on mi nic nie zagwarantuje, yy, że nie sądzi, żeby tak to wyszło w moim przypadku, yy, żebym się takiego efektu raczej nie spodziewała. I podszedł do tego naprawdę na chłodno, co doceniam, bo lubię takie po prostu podejście mm, poważne, a nie zapewnianie tak, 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 super, będzie idealnie, bo faktycznie to jest bardzo poważna operacja, to jest łamanie nosa, to jest tam szlifowanie kości i tak dalej, więc no nikt ci nie powie nigdy na sto procent. Ale lekarz w Turcji pokazywał mi wizualizację przed i po różnych pacjentek i one naprawdę były takie same. I zapewniał mnie, że w moim przypadku mógłby zrobić jeszcze bardziej idealny nos, ale skoro chciałam po prostu delikatnie skrócić, to skupmy się na takim efekcie i on jest w stanie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent mi taki nos zrobić. Więc ja tutaj słysząc, że raczej sceptycznie, a tu widząc wizualizację przepiękną, ja oczywiście wam ją wstawię tutaj, mówię, kurde, no, no to chyba zaryzykuję. I słuchajcie, kolejna rzecz na plus, no to to, że mogłam już być tam za miesiąc, więc słysząc, że mogę tutaj mieć to za miesiąc, a tam muszę czekać tyle czasu, no to mówię, chyba jednak y, idę w to. Jak oczywiście usłyszeli moi przyjaciele, najbliżsi, rodzina, że wybieram się do Turcji, no to, że zgłupiałam, że w ogóle jak, jak z konsultacjami, jak... No i to faktycznie, to było takie trochę szalone, bo jakby cokolwiek było nie tak, tutaj na miejscu mogę jechać, czy to Warszawa, czy, czy Poznań, no lecieć do Turcji tak na zawołanie, no to to tak chyba nie, nie do końca byłoby łatwe, więc no nie powiem szczerze, no było to takie trochę rzucenie się na głęboką wodę. Więc odwołałam tą operację w Polsce i już się na sto procent skupiłam na tej Turcji. Musiałam w miesiąc się przygotować, zrobić wszystkie potrzebne badania, przygotować wszystkie rzeczy, cały ekwipunek ze sobą do zabrania, bo nie znam Stambułu, nie wiedziałam, czy, czy jakbym czegoś nie miała, to czy tam bez problemu coś dostanę, więc musiałam naprawdę się tak mocno wyposażyć z dużym zapasem. I tak też zrobiłam. Najbardziej to ja chyba się bałam tego, jak będzie mój nos wyglądał podczas gojenia. Oglądałam wiele filmów i też czytałam wiele komentarzy dziewczyn, które pisały, że nie są w stanie siebie zaakceptować, że po prostu wygląda to strasznie, że nos strasznie puchnie, nagle z prawej strony, tydzień później z lewej, tu jakaś okostna, tu jakaś wypustka, tu coś, tu źle się zrasta. Mówię, matko, w ogóle jest szansa, żeby to wyszło dobrze? Naprawdę to, to już taką miałam obsesję i to chyba było, to chyba było najgorsze, bo ten okres gojenia yy, takiego stuprocentowego to jest pół roku, rok, nawet czasami mówią, że półtora, więc bałam się, że przez ten czas ja w ogóle nie będę chciała wychodzić z domu. Zanim wyruszyłam na operację, spotkałam się z moim lekarzem po raz pierwszy na żywo, yy, jakoś dwie godziny przed operacją i powiem wam, że no pamiętam do dziś, jaki stres mi wtedy towarzyszył. Yy, spotkaliśmy się, rozmawialiśmy, no miałam wtedy właśnie ten czas, żeby mu na sto procent przedstawić moją wizję, jak ja to widzę. Na szczęście nasze wizje były bardzo spójne i dokładnie to, co chciałam, on sam stwierdził, że, że będzie do mnie pasowało. Powiedziałam, pamiętam najważniejsze zdanie, doktorze, ja nie chcę zmieniać mojego nosa z przodu, niech on będzie taki, jak był, po prostu go skróćmy. Okazało się w międzyczasie, że ja mam też skrzywioną i przegrodę, i troszeczkę tutaj u góry, nigdy nie zwracałam na to uwagi, ale faktycznie pokazał mi jakąś taką dysproporcję dosyć mocną.
I mówię, okej, no to wyprostujmy to, spoko, ale głównie skróćmy się, skupmy się na tym, żeby go po prostu skrócić. I, i zrobił mi zdjęcie właśnie, przy mnie też na komputerze pokazał mi, jakie mamy możliwości i wybrałam sobie tam tą jedną taką, nawiązującą właśnie do tej wcześniejszej wizualizacji. I powiem wam, że mm, czułam wtedy taki ogromny już spokój. Stres, ale spokój. Widziałam, że mam naprawdę do czynienia z dobrym lekarzem, ordynatorem tego szpitala, on był również laryngologiem, więc wiedziałam, że też mi pomoże po prostu z tymi dziurkami yy, i, i będę po prostu lepiej też oddychać, bo, bo czasami się zdarzyło tam, że po prostu się nie dotleniałam. Ale nie będę tutaj ściemniać, że to był główny powód. Główny powód to była estetyka. To był tylko taki um, skutek uboczny tej estetyki, yy, czyli poprawa komfortu, bo nie zwracałam nawet na to uwagę. Nie wiedziałam, że ja się nie dotleniam tak, jak powinnam. No ale teraz już wiem, że, że naprawdę dużo lepiej mi się oddycha. I powiem wam, że bardzo się stresowałam, ale, ale chyba bardziej byłam podekscytowana i, i czułam, że będę w dobrych rękach, że jestem w dobrych rękach i że zaufałam odpowiedniej osobie. Dobrze mu patrzyło też z oczu. A mianowicie przyjechała po mnie lekarka z wózkiem, yy, posadziła mnie na ten wózek, no i mówi, że już idziemy na dół, wypełniłam jakieś papiery i coś zaczęłam do niej w windzie mówić, już wtedy byłam sama, a ona patrzy na mnie i nic nie odpowiada. Zaraz jakaś kolejna mnie przejmuje tutaj pani, też coś do niej mówię, patrzy, nie odpowiada, mówię, matko, gdzie ja w ogóle jadę? Czułam się trochę jak w jakimś horrorze. Jakieś korytarze, jakiś szpital, obcy ludzie. To, to jest Stambuł, wszyscy są tacy jakby innej narodowości, więc ja, blondynka, no to byłam dla nich taka, patrzyli na mnie i nie wiedziałam, czy to po prostu, że jakiś wariat przyjechał się tu operować, czy co. Naprawdę, no miałam wrażenie, że się na mnie tak wszyscy patrzą jak na jakiś okaz yy, i trochę się z tym <laughs> źle czułam. Chociaż nie ukrywam, wszyscy byli mili, uśmiechali się, ale, ale to było takie dla mnie troszeczkę mm, niekomfortowe i ja mówię, ja mówię, kurde, czy ja w ogóle trafiłam na operację nosa? Tutaj jakaś pani na jakimś szpitalnym łóżku, tu ktoś, ja mówię, matko, a jak oni mi wzięli jakieś narządy? I zaczęłam trochę panikować, nie miałam już ze sobą telefonu, mówię, Boże, naprawdę czułam się trochę jak z jakiegoś horroru. I przywieźli mnie do sali, położyli na łóżku i dalej nikt do mnie nic nie mówił w języku angielskim, mimo wszystko, że ja starałam się nawiązać z kimkolwiek konwersację, oni mnie całkowicie ignorowali. No ale w końcu przyszedł anestezjolog, anestezjolog, który już mówił w języku angielskim, ale do całego, cały czas nie wiedziałam, czy to jest w ogóle ta operacja, którą mam mieć. Naprawdę, miałam jakieś w ogóle straszne scenariusze. Natomiast jak już przyszedł lekarz, jakiś jego asystent, który ym, przyniósł mi gipsy do wyboru, ym, kolory, które bym sobie zadecydowała, który chcę, no to już mówię, okej, przynajmniej idę na dobrą operację, mówimy o nosie, więc tutaj trochę miałam taką już ulgę. No i finalnie przyszedł mój, mój lekarz, ym, puścili muzyk, muzykę klasyczną, co mnie bardzo zdziwiło. Yy, on wszystkie operacje Nagrywa i też słucha muzyki klasycznej. To jest takie charakterystyczne u niego, że to wszystko sobie nawet można potem obejrzeć. Nie robiłam tego i też nie polecam. Ale faktycznie wiem, że większość tych swoich operacji monitoruje i też właśnie przy tej muzyce je wykonuje. I słuchajcie, pamiętam tylko takie jedno zdanie, jak usypiali mnie, już miałam tutaj wszystko, tutaj tą maskę tlenową i tak dalej i powiedziałam mu tylko good luck. I tak mnie złapał za rękę i, i już nie wiem, co <laughs> odpowiedział, bo chyba po prostu zasnęłam. I obudziłam się, operacja się z tego co wiem trochę przedłużała, więc mój mąż już tam fiksował, ale obudziłam się, wszystko było okej. Niestety nie mogłam spędzić pierwszej nocy z mężem i jedyne co to pamiętam, zrobił mi zdjęcie bokiem. Cała zakrwawiona, cała tu po prostu, wiecie, posklejane rzęsy i tak dalej. Ym, też wstawię wam to zdjęcie i już w, na tym etapie mi się podobało, ponieważ widziałam, że jest o wiele krótszy. Bardzo obawiałam się nocy, że będę musiała spędzić ją sama, że będzie źle, że będę wymiotować, że będę taka słaba, że nawet nie wstanę z łóżka. Noc przeszła naprawdę bardzo spokojnie, pomimo tego, że byłam bardzo słaba i taka cały czas, wiecie, osowiała, no bo jednak operacja, tyle godzin, narkoza, to miałam siłę, żeby wstawać do takiej lodóweczki w tym pokoju hotelowym, szpitalnym, ale w sumie też trochę jak hotelowym, bo naprawdę był bardzo ładnie wyposażony. Więc co jakiś czas wstawałam, przykładałam sobie te wszystkie rzeczy, które wzięłam z Polski, czyli okłady, czyli takie masażery chłodne, właśnie które się trzyma w lodówce po to, żeby zniwelować obrzęki, bo pierwsza doba, wiecie, jest kluczowa. Jeżeli tak fajnie o to wszystko zadbamy, to jest dużo mniejsze prawdopodobieństwo wystąpienia właśnie dużej opuchlizny, ale chciałam jak najbardziej o to właśnie zadbać. Więc jak już trafiłam do, jak już mnie wypisali i trafiłam już do mojego hotelu, to nie ukrywam, że największym takim dyskomfortem było to, że nie czuję kompletnie zapachu, smaku. Wiadomo, miałam tutaj te sotony w nosie, które miały być dopiero ściągane po paru dniach, więc w kraju pełnym aromatów, zapachów, pysznego jedzenia, no było to takie trochę mało komfortowe. Tym bardziej, że zamówiliśmy sobie, pamiętam w pierwszy dzień, przepyszne, podobno przepyszne jedzenie do, do hotelu, do pokoju i, i to wszystko tak pięknie wyglądało, a ja z tymi rurkami nic nie czułam, jakbym jadła po prostu trawę. Więc no trochę miałam też obawy, czy w ogóle wróci mi węch i tak dalej, wiecie, no człowiek trochę panikuje, mm, ale na szczęście... Dobra, trzymam jeszcze was w niepewności. Nie mówię, nie przechodzę dalej, idę po kolei. I powiem wam, że naprawdę było okej. Yy, traktowałam ten nos, obchodziłam się z nim jak z jajkiem, więc nie bolało mnie kompletnie nic, ale wiecie, no jednak wszystko było po prostu napuchnięte, duże, obrzmiałe, lała się cały czas krew, co chwilę musiałam sobie robić tutaj te okłady, zmieniać, więc taki, no, no czuło się ten mocny dyskomfort. Cały czas też w głowie panika, jak to będzie wyglądało, czy to w ogóle wszystko wyszło, więc to nie było dosyć łatwe, ale dni naprawdę fajnie mi mijały, ponieważ zwiedzaliśmy z moim mężem. Ja też miałam wykupioną pielęgniarkę na trzy dni, ale powiem wam, że w ogóle z tego nie skorzystałam, bo nawet miałam sytuację, że byłam w centrum, I słuchajcie, dzwoni do mnie pielęgniarka, że jest już pod pokojem hotelowym. Myślałam, że ona da wcześniej znać, a nie tak sobie po prostu przyjdzie. A ja mówię, że jestem w centrum. A ona mówi, no ale to musisz wrócić. A ja mówię, ale ja zaraz idę na prom, bo, bo też płynęliśmy promem raz właśnie z mężem. A ona, ale jak ty się czujesz na siłach? Ja mówię, że tak, że bardzo dobrze, że sobie sama te okłady zrobiłam, zmieniłam, że, że naprawdę jest okej, więc no <laughs> powiem wam szczerze, naprawdę przechodziłam to, można powiedzieć, książkowo. Nie byłam też jakimś zaskoczeniem na ulicach, ponieważ tam w Turcji, bym powiedziała, co druga, co trzecia osoba chodzi zoperowana. Naprawdę jest tego tak dużo. Więc taki widok różowego gipsu na twarzy, bo akurat sobie wybrałam różowy kolor, pokażę wam też zdjęcia, no nie robił żadnego wrażenia. Naprawdę czułam się bardzo swobodnie, bo powiem wam szczerze, że operacja nosa to w ogóle tam widziałam, to chyba pal licho. Tam dziewczyny chodziły całe ponaciągane w opatrunkach na całą twarz i to też nie robiło żadnej, żadnego zdziwienia, więc, czy nie budziło żadnego zdziwienia, więc no co tam taki nosek, nie? Więc totalnie czułam się swobodnie i starałam się właśnie te dni spędzać aktywnie, żeby nie myśleć. Wiadomo, że byłam słaba, więc tak to tempo nie mieliśmy taki, tego tempa nie mieliśmy takiego dosyć szybkiego. No ale wiecie, taksówką tu, tam, po prostu chciałam, żeby to też były trochę wakacje. Moi dalsi znajomi i też tam na Instagramie osoby myślały, że ja po prostu jestem na tripie. Wiadomo, jak dodałam jakieś zdjęcie tyłem, nikt nie spodziewał się, co tam się kryje z przodu. Wstawię wam też moje zdjęcia, jak to wyglądało pierwszy dzień po zabiegu, drugi, trzeci. Zrobię wam takie upgrade'y. I powiem wam szczerze, wiadomo, były siniaki, było opuchnięcia, ale naprawdę takie bardzo minimalne. Spodziewałam się, że nawet nie będę mogła otworzyć oczu. Widziałam mnóstwo zdjęć, zrobiłam sobie screeny dziewczyn, gdzie po prostu no, no wyglądały fatalnie i dosyć ciężko przez to przechodziły, więc no spodziewałam się najgorszego, ale naprawdę było okej. I tutaj wam też chcę dać takiego fajnego tipa. Masażery, okłady to jest jedno, ale nie wiem, czy to jest zbieg okoliczności, czy faktycznie to mi tak bardzo pomogło. Natomiast moja przyjaciółka yy, wykupiła mi masaż Kobido chwilę przed wylotem yy, i ja miałam sobie z niego skorzystać tam do pół roku, ale wiedziałam, że będę chyba musiała to zrobić wcześniej, no bo jak będę miała tutaj już nos operowane, no to ciężko, żeby tutaj mi takie mocne ruchy przy twarzy robić, więc zdecydowałam, że pójdę na to przed operacją. Nie połączyłam tych faktów, że ten masaż no może naprawdę pomóc, pomóc mi w tym. A wiecie, on jednak usprawnia krążenie, przepływ limfy, więc ja myślę, że to mogło mi pomóc i, i może po prostu ten cały nadmiar tej wody, tego wszystkiego, tej limfy został usunięty i dlatego tak wszystko fajnie Ładnie się goiło. Ale okej, nadszedł dzień ściągnięcia gipsu stałego i czas założenia gipsu tymczasowego. Nie ukrywam, że właśnie tą chwilę wizualizowałam sobie najbardziej, ponieważ jest milion filmików w sieci, kiedy dziewczyny dostają lustro i widzą swoją twarz po raz pierwszy i efekt operacji. Powiem Wam, że bardzo się cieszyłam na ten moment, ale też nie mogłam spać po nocach. Tak jak Wam mówiłam, że dni mijały mi super, ponieważ się dużo działo, tak w nocy druga, trzecia ja nie spałam, tylko, tylko myślałam, wizualizowałam sobie i, i oglądałam różne filmiki. Ja wiedziałam, że on może być spuchnięty, że może wyglądać niepozornie, yy, że to jest wszystko przejściowe, ale wiecie, no chciałybyście zobaczyć jednak ładny efekt, no bo później zostajecie z tym gipsem czasowym, tymczasowym jeszcze na jakiś czas, więc no, no nie chciałam się nakręcać i wracać do Polski mm, niezadowolona. I powiem Wam, że też Wam pokażę nagranie, bo mój lekarz mi wysłał nagranie z tego momentu. Yy, I byłam mile zaskoczona, naprawdę. W momencie, kiedy ściągnął mi ten gips, podał mi to lustro, no widać było w moich oczach przerażenie na tym filmie, ale, ale bardzo mi się podobało, jak na tamten moment i wiedziałam, że to jeszcze wszystko yy, się obkurczy, że to będzie wszystko jeszcze mniejsze, że spokojnie, nie panikuj, to jest tylko przejściowe. Ku mojemu zdziwieniu dostałam takie dwie rurki do spania, wkładane tak właśnie do nosa. Wcześniej musiałam takim, taką maścią posmarować. Miałam w tym spać przez trzy miesiące, a przez pierwszy miesiąc chodzić najczęściej jak się da, czyli po domu, czy tam czasami jak gdzieś jechałam w długą podróż, to że miałam to zakładać. No było to dla mnie dosyć mocnym zdziwieniem, bo nie spotkałam się z takim, z taką informacją wcześniej. No komfortowe to nie było, bo ciężko w ogóle było to wsadzić. Wiecie, ten nos był tak strasznie delikatny. Ja w ogóle bałam się, że jak go dotknę mocniej, to ja go po prostu skrzywię. Ja do dziś się boję strasznie o ten nos, pomimo tego, że minęły już ponad dwa lata. Ale powiem Wam, że to miało właśnie służyć temu, żeby nie zapadały się te dziurki, żeby nos się też trzymał w odpowiedniej formie i, i faktycznie trzymałam się tego sumiennie i, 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 i zaleceń lekarza. I wróciłam do Polski właśnie z tym tymczasowym gipsem i powiem Wam szczerze, że jak na początku myślałam, że będę się trochę wstydzić, że będzie mi głupio iść do pracy, tutaj na mieście się pokazać, to totalnie czułam luz. Nie robiło to na nikim większego wrażenia. Myślę, że zrobiliśmy się teraz tak właśnie bardziej otwarci, nasze społeczeństwo. Może nie ma tego na każdym kroku, ale jak już to jest, to po prostu się nie przyglądamy, tylko, tylko szanujemy czyjeś decyzje. No i co istotnego, wiedziałam, że zaraz będzie mnie czekało ściągnięcie tego gipsu yy, i to już sama miałam yy, zrobić. Yy, Obawiałam się tylko tego, że jakby było coś nie tak i byłyby faktycznie jakieś te skrzywienia, jakieś nie wiadomo co, no to no nie polecę sobie raczej tak do Turcji od tak. Więc wtedy tylko te rozmowy przez WhatsApp, kamerki, no i trochę się stresowałam tym momentem. No i nadszedł ten moment, też Wam pokażę z tego momentu zdjęcie i nagranie, kiedy ściągam sobie ten, ten, ten tymczasowy gips. I słuchajcie, ja byłam po prostu w szoku.
Ja byłam w szoku, bo spodziewałam się wielkiego kulfona, nabrzmiałego, po prostu czerwonego od, od tego ucisku. A ten nos wyglądał po prostu zajebiście. Serio. On wyglądał tak zajebiście, że ja chyba zadzwoniłam do każdej jednej osoby, której mogłam. Oczywiście tych osób wtajemniczonych na wideo rozmowę. Mówię, patrz, patrz, patrz. Moja babcia to nawet w ogóle nie skumała, że ja jestem po. Naprawdę wyglądało to tak, jakbym w ogóle nie miała żadnej operacji. Jakbym po prostu się obudziłam nagle z krótszym nosem. Uwierzcie mi, to było kopiuj wklej po tak krótkim czasie. To było kopiuj wklej tego, co ja chciałam. Nawet wam jeszcze teraz powiem z perspektywy czasu. Ten nos wygląda dokładnie tak, jak ten z wizualizacji. Też wam takie zdjęcie pokażę, gdzie po prostu staję bokiem i on ma dokładnie te proporcje, które miała, które miało zdjęcie z wizualizacji. Ja byłam po prostu w szoku. Mówię, jak to? Tak krótki czas i ten nos już wygląda dobrze. Ja wiedziałam, że on zaraz może znowu jakieś przybierać różne formy, ale już na tamtym etapie byłam nastawiona na tak zły efekt, w sensie ten przejściowy, ale jednak, że on nie będzie taki, jakbym chciała, że będzie duży. Lekarz też mnie uprzedzał, ale kurde, już na tamtym etapie on po prostu był zajebisty. I powiem wam, że zadzwoniłam do każdej jednej <laughs> możliwej osoby, która oczywiście była wtajemniczona. To nie było duże grono osób, ale zadzwoniłam do wszystkich i na wideo rozmowach rozmawialiśmy. Też wam wstawię kilka zdjęć z tego momentu. No, byłam naprawdę podekscytowana, że tak wygląda nos chwilę po ściągnięciu gipsu. On był po prostu kopiuj wklej tego, co ja chciałam. On nawet nie wyglądał z przodu, jakby był operowany. On po prostu był skrócony. Wiecie, ja bardzo też zabiegałam o to, żebym nie miała takich dziurek bardzo widocznych. Często dziewczyny sobie tak zadzierają te nosy, że mają te dziurki. Trochę jak takie pigi. Każdy ma swoją estetykę. No ja po prostu chciałam, żeby był nie idealny, bo on nie jest do dziś idealny i, i nie oczekiwałam, że będzie, ale po prostu, żeby był normalnym nosem, że jak ktoś na mnie popatrzy, to nie pomyśli, o, robiła nos. Że moi znajomi mnie poznają i naprawdę mało kto w ogóle, nie wiedząc osób, się nie zorientował, że ja to nos zrobiłam. Jak komuś mówiłam, to ludzie, mm, na pewno. Więc, więc naprawdę udała mi się moja wizja. Nie, mojemu lekarzowi się udała moja wizja. Gorsze było ściąganie y, szwów. No i też nie wiedziałam o tym, że moje szwy nie wszystkie były szwami, które się wchłaniają. Y, miałam też y, chyba osiemnaście z tej, osiemnaście z tej, też przez to, że była rekonstrukcja dziurek, no to te szwy też przebiegały tu w środku. Wszystko oczywiście musiałam sobie czyścić mm, patyczkami i powiem wam, że musiałam iść do jakiegoś chirurga tu w Polsce. No i poszłam do mojej kliniki, do której chodzę regularnie na N F Z. I chirurg, który mnie zobaczył, lat około osiemdziesiąt pięć, On w ogóle tak sam z siebie był osobą, która się tak trochę trzęsła, więc ja nie wiedziałam, jak on w ogóle tym skalpelem będzie mi to wszystko po prostu usuwał. Na samym wejściu mówiła panienka z czym? Z nosem? Yy, no taki po prostu trochę szyderczy, więc kurde mówię masakra. Jak zobaczył, że mam na sobie makijaż, to tak strasznie zaczął krzyczeć, że w ogóle co, że ja sobie kpię, że tak nie można, że tu jest y, takie miejsce, y, że to może być infekcja. Nikt mi wcześniej nie mówił, że nie mogę się malować, serio. Y, Nawet lekarz mój, y, któremu wysyłałam zdjęcia, bo byłam z nim w stałym kontakcie, widząc mój makijaż, nie zareagował na to, że nie mogę go mieć, więc naprawdę nie wiedziałam. Jestem osobą taką raczej mm, świadomą i, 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 i trzymam się zasad, więc jeżeli bym wiedziała, że nie mogę się malować, to jakoś bym po prostu przeżyła ten, ten czas bez make-upu, ale po prostu nie wiedziałam, więc sprawdźcie to sobie, bo nie wiem, czy, czy ten lekarz przesadzał, czy faktycznie nie można już później po jakimś czasie tej okolicy. Wiadomo, ja nie miałam tony pudru, no ale gdzieś miałam ten puder i gdzieś podobno on też tam po prostu powchodził. Zaczął mi tym skalpelem jeździć dookoła, yy, tutaj do środka. Ja tak strasznie <laughs> płakałam, tak strasznie krzyczałam z bólu. On na mnie w ogóle krzyczał, żebym się uspokoiła, yy, że jak się ruszę, to on mi tam coś pouszkadza w środku, więc ja z myślą, a to był takie też łaskotanie, więc ciężko mi było w ogóle się uspokoić, ciężko mi było się nie ruszać. No powiem wam szczerze, myślałam, że po prostu tam zejdę na tym fotelu. Mm, I do tego on był jeszcze taki nieprzyjemny, a mówiłam wam też, że dla mnie energia człowieka jest bardzo ważna, więc jego totalnie do mnie nie przemawiała. I powiem wam, że jak już skończył, przemył mi to w ogóle tak, w jedną stronę nos, w drugą stronę nos. Ja mówię, Boże, to ja tak uważam wszystko, a on mi po prostu tym nosem, nie, no, no to jakaś trauma. Ściąganie tych, tego, tych szwów było naprawdę gorsze niż w ogóle cała ta <laughs> operacja. Bardziej było to bolesne. No i zostało już tylko czekać na efekt końcowy. I na przestrzeni tych lat on się zmieniał, ale to naprawdę były bardzo mm, małe zmiany, tak naprawdę minimalne. I myślę, że efekt w ogóle przerósł moje oczekiwania. Jest dokładnie taki, jak chciałam. Mało kto w ogóle poznaje, że ja ten nos robiłam. Nie miałam ani razu przypadku, żeby ktoś popatrzył na mnie i mówił, coś zmieniałaś? Nie, absolutnie, więc, więc to świadczy o tym, że praca została dobrze wykonana, wizualizacja idealnie odwzorowana. Bardzo dziwne światło. Jest jeden bok, to jest bok drugi. Ani razu nie żałowałam tej decyzji i jeśli mogę Wam coś doradzić, to nie nakręcajcie się negatywnie, nie oglądajcie wszystkich możliwych scenariuszy tragedii. Podejdźcie do tego tematu ze spokojem, a mam nadzieję, że tak samo miło yy, się zaskoczycie jak ja.
Jedyne co, to faktycznie odczuwam taki, nawet po tak długim czasie, taki delikatny dyskomfort dotykając czubka tego nosa. Mam wrażenie, że on jest taki, bardzo ciężko to opisać, taki jakby mi trochę go mrowiło, nie wiem, a nawet jeżeli to ma być do końca życia, to uczucie, a nawet jeżeli ono ma nigdy nie minąć, to i tak było warto, bo nie jest to coś, co mi na co dzień przeszkadza. To jest tylko w momencie, tylko w tym momencie, kiedy ja dotykam, tak mocniej uciskam, no ale wiadomo, nie robię tak cały czas na co dzień, więc no to jest jedyny jakiś, można powiedzieć, minus tej, tej całej operacji, a, ale totalnie mi to nie przeszkadza. To by było na tyle. Chciałam Wam podziękować, że byliście do końca. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jak będziecie mieli jakieś pytania, będziecie chcieli wiedzieć, co to był za lekarz, śmiało piszcie, chętnie Wam podpowiem i co? Do zobaczenia.